Rowerek, mój rowerek, jadę nim na spacerek. Z mamą, tatą poprzez las. Na rowerku spędzam czas.
Dzień dobry, 21 października, piękna złota polska jesień. Kolejny raz jestem w Trzebnicy. Eksploracja okolicznych dróg rowerowych trwa w najlepsze. Jak zapowiadałem, jeszcze tu się pojawiam. Dziś trasa Trzebnica do Żmigrodu. A co się wydarzy? Zobaczymy. Przygoda ahoj! Pociąg, który mnie przywiózł do Trzebnicy, właśnie wyrusza w drogę powrotną do Wrocławia, a ja ruszam w przeciwną stronę, kierunek Żmigród. Na razie poruszamy się znaną z poprzedniego odcinka trasą. Piękny asfalcik. A jak wjedziemy na nowy odcinek, nastąpi dalszy ciąg relacji. 20 km w kołach przekroczone. Po drodze altanko stacyjka, więc przerwa na drugie śniadanie i kawusie. Kanapki na drogę zabrane, kubek kawy też, można śniadać. Smacznego. W miejscowości Przedkowice trasa nam się rozchodzi. Starą trasą, którą jechałem w stronę Milicza, opuszczamy i jedziemy teraz trasą w stronę Żmigrodu. Ale jak widzicie, w dalszym ciągu asfalcik, elegancka trasa. Okolice Rudy Żmigrodzkiej. Zaczynają się stawy. Nowa Ruda, Stara Ruda, Ruda Śląska, Ruda Milicka, a teraz Ruda Żmigrodzka. To chyba będzie barycz.
Trochę jeszcze porozlewana. Jakie piękne rozlewisko przed nami. Ciekawy zakątek w Rudzie Żmigrodzkiej. Na uprawie słonecznika to się nie znam, ale słabo to wygląda. Nie powinno być skoszone już. Ciekawa bagienna okolica i rezerwat. Staw w zimnej niezgodzie. Też duży staw, przepiękny, ale ptactwa mało. Ale zobaczcie, co tutaj mamy. Ratrak. Skąd on się tu wziął i co tu robi? No nie wiadomo. Po śladach na lemieszu widać, że jakieś błoto tu przesuwał. Czyli nie tylko śnieg, ale gąsienica się zepsuła. Takiego komara spotkać, to strach się bać. Komara to może nie, ale komarzycę taką. Ła! Bardzo ciekawy odcinek. Taka leśna droga prowadząca między bagnami. Zobaczcie, ile ryb. Ile ryb. Dobry.
Dobry.
Teraz już skręciliśmy w kierunku Żmigrodu. Powoli zbliżamy się do końca dzisiejszej wycieczki. Trasa prowadzi takim nasypem. Kolejna stacyjka kolejowa, czyli znajdujemy się na dawnym szlaku kolejki wąskotorowej. I łabędzia rodzinka na wypasie. Rozlewisko Baryczy. Kolejny przystanek połączony z wieżą obserwacyjną. Widok właśnie z tej wieży, którą mijamy. Barycz rozlana. Wały przytrzymują wodę. Piękna panorama. Fantastyczna dębowa aleja.
Zespół pałacowo-zamkowy. Czyli mamy coś po drodze do zwiedzenia. A tu było główne chyba wejście. No nic, zaparkujemy i przejdziemy się. Proszę bardzo, wchodzimy do pałacu zamku. Następnie. No są to ruiny, ale zabezpieczone, że można troszeczkę tu pooglądać. Są umieszczone tablice pokazujące, jak wyglądało to miejsce w latach swej świetności. I tu był salon księżnej. Jak przystało na prawdziwy zamek, miał też swoją kaplicę. O, to był chyba ołtarz. Jesteśmy w Żmigrodzie. Zbliżamy się do końca naszej dzisiejszej wycieczki. W kołach ponad 62 km. Jeszcze taki mały objazd ryneczku. I jak zwykle, jeśli film się Wam podobał, proszę o subskrypcję kanału, <clears throat> lajki, polubienia i do następnego razu. Może jeszcze coś w tym roku jeszcze wyjdzie. Cześć! O, jeszcze na zakończenie ciekawy element małej architektury. Lokalny pręgierz.